Jak szybko odblokować sekretny pokój i zdobyć huge green balloon cata w Pet Simulatorze X? Cześć, witajcie, moi drodzy, jestem Jeremi, słuchajcie, mieliśmy naprawdę przekozacki, słuchajcie, update, gdzie doszło nam, słuchajcie, masa nowych rzeczy i w tym, moi drodzy, sekretny pokój, słuchajcie. I w tym odcinku powiem wam właśnie, jak odblokować, moi drodzy, sekretny pokój bardzo szybko, moi drodzy, i dzięki temu, moi drodzy, zdobyć też tam właśnie huge green balloon cata, który, słuchajcie, jest naprawdę przekozacki. W każdym razie pamiętajcie, aby koniecznie zostawić łapę w górę, suba z dzwonkiem, piszcie koniecznie w komentarzu, słuchajcie, mity odnośnie tego update'u oraz, moi drodzy, jeżeli znacie inny sposób na to, co wam pokażę, słuchajcie. No i pamiętajcie, moi drodzy, by koniecznie wpaść na Discorda, Instagrama, grupę w Robloxie, słuchajcie, wszystkie linki w opisie. W każdym razie, moi drodzy, naprawdę jest mega akcja, słuchajcie, update jest, słuchajcie, przekozacki i słuchajcie, już wam pokazuję, jak najszybciej, słuchajcie, zdobyć rzeczy z tego update'u, słuchajcie, bo jest naprawdę bardzo fajny sposób. Ale, moi drodzy, na samym początku może w ogóle pokażę wam, co doszło, moi drodzy. Otóż, moi drodzy, po pierwsze doszedł nam sekretny pokój, czyli Cat Throne Room, moi drodzy, czyli taki jakby sala tronowa kocia, gdzie, moi drodzy, możemy właśnie zdobyć nowe huge pety. Zobaczcie, i tak wygląda, moi drodzy, e, ten, moi drodzy, nowe jako, słuchajcie, Royal Egg, gdzie możemy, gdzie mamy, słuchajcie, dwa darmowe huge pety, w tym, moi drodzy, huge green balloon cata, moi drodzy, do tego mamy, słuchajcie, wielką skrzynkę, która jest, słuchajcie, jest przekozacka. No i, moi drodzy, mamy ogólnie nowe jajko, które, słuchajcie, zaraz sobie otworzymy. Mamy, słuchajcie, trading chat, co jest, słuchajcie, naprawdę bardzo dziwne, słuchajcie, czyli pomiędzy osobami, które tradują, możemy, słuchajcie, zablokować pety, słuchajcie, tak aby nikt ich, słuchajcie, nam nie mógł wypłacić, ani, słuchajcie, byśmy nie mogli ich wytradować. Mamy, słuchajcie, dwa razy Hardcore Pet Equip, moi drodzy, czyli możemy podwójnie ekwipować Hardcore Pety. Moi drodzy, mamy Diamonds Leadership, no i, moi drodzy, mamy tutaj parę małych zmian. W każdym razie, moi drodzy, zanim przejdziemy do tego, jak, moi drodzy, to wszystko zrobić, to pokażę wam tylko, moi drodzy, na początku w ogóle nowe jajko i sobie, słuchajcie, zrobimy sobie taki test odcinka, słuchajcie, zobaczymy, czy będziemy mieli dzisiaj, słuchajcie, szczęście, czy nie będziemy mieli. I słuchajcie, właśnie teraz otworzę jedno jajko, zobaczcie, Exclusive Neon Twilight Egg, słuchajcie, gdzie możemy zdobyć, jak rozumiem, neonowe huge pety, to jest mega dziwne, zobaczcie. I mamy tutaj ogólnie cztery takie zwykłe ekskluzywy, moi drodzy, i mamy dwa huge pety, które, słuchajcie, nawet nie wiem, jak się nazywają, moi drodzy, ale naprawdę, słuchajcie, jest ostra jazda. W każdym razie, moi drodzy, życzcie mi teraz powodzenia i słuchajcie, otwieramy to jajko, moi drodzy, zobaczymy, czy będziemy mieli dzisiaj, słuchajcie, szczęście podczas odcinka, czy też nie, moi drodzy. W każdym razie, uwaga, otwieramy, szykujcie się, moi drodzy, więc uwaga, uwaga, otwieramy, okej, moi drodzy, tak, zarąbiście, ro, ten <laughs> Roblox chce otworzyć to jajko i uwaga, proszę, szczęście, proszę, uda mi się, naprawdę, błagam was. Okej, słuchajcie, ja mam, okej, mam to w ekwipunku, więc teraz czekajcie, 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 chwileczkę, czy ja nie mam autodeleta, słuchajcie, jeszcze raz, nie mam autodeleta do ekskluzywów, okej, słuchajcie, nie mam autodeleta, dobra, słuchajcie, więc uwaga, otwieramy jajko i uwaga, otwieramy, proszę, huge pet i mamy Neon Twilight Tiger. Moi drodzy, niestety mamy neonowego Twilight, słuchajcie, Tigera, który jest, moi drodzy, chyba takim podstawowym petem, niestety, moi drodzy, zobaczcie, słuchajcie, moi drodzy, ma on Diamond Swan, słuchajcie, ma on Companion dwa, ma, słuchajcie, on w ogóle, zobaczmy, czy on jest w najlepszych petach, czy nie, słuchajcie. Okej, moi drodzy, zdaje się, że on nie jest w najlepszych petach, w każdym razie, moi drodzy, Jest on naprawdę spoko i w sumie, moi drodzy, ciekawie jestem, takiego z nim będzie. A więc, moi drodzy, przejdźmy teraz do działania, słuchajcie, czyli do ukrytego pokoju, słuchajcie, który już wam pokazuję, gdzie się znajduje, słuchajcie. Otóż, moi drodzy, jak pójdziemy sobie do shopu i pójdziemy sobie, słuchajcie, do ostatniej krainy Cat Worlda, zobaczcie, pójdźmy sobie do Cat Paradise, słuchajcie, ogólnie i teraz tak, już wam, słuchajcie, pokazuję, co trzeba zrobić. Otóż, moi drodzy, żeby odblokować, słuchajcie, aby odblokować, moi drodzy, sekretny pokój, tak w ogóle to, słuchajcie, pokażę wam, gdzie on jest, moi drodzy. Otóż sekretny pokój znajduje się dokładnie w tym miejscu, zobaczcie, pod wodospadem. Ogólnie, słuchajcie, są dwa wodospady, jeden tutaj, słuchajcie, i jeden tutaj. Jak pewnie, słuchajcie, zaraz zobaczycie, to do tego nie możemy, słuchajcie, tutaj w-, za bardzo wejść, ale, moi drodzy, pod tym wodospadem tutaj już, moi drodzy, coś takiego jest. I teraz, słuchajcie, zobaczcie, że mamy tutaj sekretny pokój, gdzie, moi drodzy, mamy taką literkę E. I teraz, słuchajcie, klikniemy to sobie, to, moi drodzy, mamy tutaj zapytanie, czy na pewno chcemy y, kupić sekretną areę, moi drodzy, za pięć trylionów Rainbow Coinsów, moi drodzy. Ja niestety jeszcze tylu nie wiem, słuchajcie, ale pokażę wam zaraz, słuchajcie, jak to zrobić. A, jeszcze jedno, słuchajcie, jak nie macie odblokowanej ostatniej krainy, czyli, słuchajcie, tego świata, jak jeszcze, słuchajcie, nie macie odblokowanego, to, słuchajcie, tutaj wam się nic nie pokaże, słuchajcie, tylko że go away, coś takiego, słuchajcie, więc wtedy nie będziecie mieli tej wiadomości tutaj, słuchajcie, że czy chcesz to kupić za pięć trylionów coinów. Więc, moi drodzy, przejdźmy teraz do tego, jak najszybciej te coiny zdobyć, słuchajcie. Sposób jest bardzo prosty. Otóż, moi drodzy, potrzebujecie takich naprawdę dobrych petów, słuchajcie, ogólnie najlepszych petów z tego świata, moi drodzy, zwykłego z Normal Worldu, słuchajcie, na przykład takich Pixel Demonów, słuchajcie, albo innych dobrych petów, moi drodzy, bo one, słuchajcie, chyba nie są najlepsze, ale są, słuchajcie, dobre. I teraz tak, moi drodzy, ogólnie możecie po pierwsze albo niszczyć tą skrzynkę, słuchajcie, czyli ustawienia, pet sending na all i teraz, słuchajcie, upewnijcie się, że macie włączone, moi drodzy, tutaj triple coinsy, moi drodzy, triple damage, super lucky, ek, ek, słuchajcie, i extra lucky też wam się, słuchajcie, przydało. Teraz, moi drodzy, klikacie sobie w to i po prostu, moi drodzy, sobie expicie. Tylko zobaczcie, moi drodzy, że teraz mamy tak na tick, znaczy tak, słuchajcie, na ogólnie dostajemy co parę sekund ogólnie, moi drodzy, sto osiemdziesiąt, o, zobaczcie, Mysterious Merchant, co jest? Mamy, słuchajcie, sto osiemdziesiąt tutaj e, tysięcy, milionów, słuchajcie, sto sześćdziesiąt dziewięć, sto osiemdziesiąt milionów. Ej, gdzie jest, słuchajcie, ten Mysterious Merchant, słuchajcie? Albo dobra, już nie będziemy, słuchajcie, do niego iść. W każdym razie, moi drodzy, mamy tak to tak, tak około sto, to sto sześćdziesiąt, słuchajcie, milionów na tick. I teraz, moi drodzy, zobaczcie, teraz mamy na przykład sto dziewięćdziesiąt sześć, coś takiego. W każdym razie jest to około dwieście milionów, słuchajcie, przynajmniej u mnie Rainbow Coinsów, słuchajcie, na tick. Moi drodzy, to co według mnie jest lepszym sposobem, przynajmniej, słuchajcie, w moim przypadku, to, słuchajcie, zauważyłem, ale to, moi drodzy, jest też, słuchajcie, zasada taką, jak, jakie macie, słuchajcie, pety, jak, jak, jak one są, słuchajcie, dobre. W każdym razie ja preferuję sposób, słuchajcie, pet sending na single. Teraz, słuchajcie, po prostu jesteście na tym świecie i dajecie jednego peta do, słuchajcie, jednej skrzynki. Słuchajcie, tak po prostu to robicie. Oczywiście im więcej macie petów, słuchajcie, tym lepiej. I teraz, moi drodzy, po prostu wasze pety będą, słuchajcie, to niszczyły. I według mnie, moi drodzy, ten sposób może być odrobinę szybszy, słuchajcie, ale za bardzo nie wiem, słuchajcie, to trzeba byłoby do, do, słuchajcie, tak bardzo dokładnie zmierzyć, moi drodzy. Ja preferuję ten sposób właśnie, który wam, słuchajcie, teraz pokazuję, ale, moi drodzy, możecie też, słuchajcie, niszczyć tą dużą skrzynkę. Ale, moi drodzy, jest, jest też, słuchajcie, jeden bardzo dobry sposób, tylko, moi drodzy, pod warunkiem, że wasze pety mają magnes, słuchajcie, bo wtedy one będą, słuchajcie, bardzo, bardzo dobre pod to. Jeżeli, moi drodzy, wasze pety mają magnes, słuchajcie, a wy chcecie pójść sobie awczyć, słuchajcie, no i po prostu nabijać kasę, Jest bardzo jeden dobry sposób, słuchajcie. Otóż musicie sobie stanąć w tym miejscu, zobaczcie, w tym miejscu na, moi drodzy, granicy tych dwóch stref, słuchajcie. Teraz musicie dać myszkę tak, żeby ona, słuchajcie, nie obejmowała tej dużej skrzyni, słuchajcie, tylko tak na tym poziomie, zobaczcie, ona na takim poziomie. Teraz, moi drodzy, musicie, musicie kliknąć jakąś ze strzałek na waszej klawiaturze, słuchajcie, albo w prawo, albo w lewo. I słuchajcie, odpalić sobie klikera. I teraz patrzcie, moi drodzy, cały czas po prostu wam będzie, słuchajcie, kliker klikał. I teraz, moi drodzy, jest to spoko sposób, aby po prostu, słuchajcie, cały czas niszczyć te skrzynki, słuchajcie, ale musicie mieć naprawdę dobre pety, bo słuchajcie, kliker wam cały czas będzie klikał. No i moi drodzy, wtedy, jeżeli macie, słuchajcie, słabe pety, to one będą bardzo krótko niszczyły tylko każdą ze skrzynek, słuchajcie, tak po kolei. Więc, moi drodzy, jest to dobry sposób na bardzo dobre pety, moi drodzy. W każdym razie jest to jakiś sposób, słuchajcie, na to, jakbyście chcieli sobie poawczyć, moi drodzy, ale na awczenie też jest bardzo dobry, słuchajcie, sposób z tą dużą skrzynką. Ej, w ogóle, słuchajcie, zobaczcie, jakiś mister Rich dał, daje mi peta hardkorowego w ogóle, wow. Wow, słuchajcie, dwa tryliony hardcore pet Pixel Wolf, wow, słuchajcie, wow, dzięki. Ale też możecie zrobić, słuchajcie, jeżeli macie dostatecznie, słuchajcie, dużo petów, tak, że jednego peta, słuchajcie, wysyłacie sobie tutaj albo dwa, a słuchajcie, zresztą chodzicie sobie i słuchajcie, wysyłacie sobie po skrzynkach. W każdym razie, moi drodzy, wtedy całkiem jest szybko, moi drodzy, zdobyć te właśnie, moi drodzy, trzy tryliony tych coinów. W każdym razie, moi drodzy, no na pewno trochę czasu wam to zajmie, ale słuchajcie, wszystko zależy od tego, ile macie petów, słuchajcie, i czy one są dobre, moi drodzy. Ja niestety mogę tylko zaekwipować sobie raz, dwa, trzy, cztery, pięć petów, moi drodzy, ale jeżeli macie więcej miejsc w E Q, to słuchajcie, naprawdę możecie sobie je poekwipować, słuchajcie, jest to bardzo prosta sprawa. W ogóle, moi drodzy, pójdziemy sobie teraz tutaj na shopa i słuchajcie, zobaczymy sobie, czy w indeksie mamy do odbioru może jakieś miejsce nowe, zobaczcie, bo naprawdę bardzo by mi się przydało, zobaczcie, o tutaj, okej, moi drodzy, mamy plus jeden pet equip, słuchajcie, więc fajna sprawa, pamiętajcie o tym, żeby, słuchajcie, koniecznie sobie ten indeks petów robić, moi drodzy, i dzięki temu możemy, zobaczcie, teraz mieć o jednego peta więcej. I teraz patrzcie, moi drodzy, widzicie? Więc naprawdę sytuacja jest bardzo fajna, pamiętajcie, słuchajcie, żeby koniecznie właśnie stosować ten sposób, słuchajcie, i albo, moi drodzy, niszczyć sobie tą dużą skrzynkę, moi drodzy, albo właśnie tutaj robić sobie ten, słuchajcie, sposób ze strzałkami, słuchajcie, z klikerem, tylko że on, słuchajcie, wymaga naprawdę dużych petów i wtedy, słuchajcie, będziecie mogli odblokować sobie, słuchajcie, nowy sekretny pokój i, moi drodzy, w tym pokoju sobie dropić właśnie Green Huge Balloon Caty, słuchajcie, które wymagają też, moi drodzy, kasy. I, moi drodzy, ogólnie w całym tym update'cie chodzi o te Rainbow Coiny, moi drodzy, no i o to chodzi. W każdym razie to byłoby, moi drodzy, na tyle. Mam nadzieję, słuchajcie, że ten poradnik wam pomógł troszeczkę. No i, moi drodzy, że już przynajmniej wiecie, jak wejść do tego pokoju, który jest, słuchajcie, naprawdę dziwny. W każdym razie to byłoby na tyle. Pamiętajcie, żeby koniecznie zostawić łapę w górę z dzwonkiem. No i elo, papa, siema i cześć, moi drodzy, elo, do zobaczenia.